Ja uważam, że ten fuse, który zaraz wleci, to nikt w Polsce takiego fuse'a jeszcze nie zrobił. Za dosłownie minutę robię najmocniejszego fuse'a, jakiego w życiu widzieliście na oczy. Jest! Jest! Ej, dobra, szczerze, mieliśmy 1%. Dziś zdobędziemy naszego wymarzonego OG Brainrota, ze względu na to, że przygotowaliśmy ponad 100 Brainrotów, które są powyżej Brainrot Goda i będziemy je wszystkie fuzować. Dlatego widzowie, na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonem. Jest ze mną dzisiaj Żanetka oraz Danonek, dzień dobry.
Hejo!
Dzień dobry, dzień dobry i proszę bardzo, tutaj na przywitanie, o slapik.
<laughs> O, łapeczka, ty, to pa, ja mam dla ciebie inną piąteczkę.
<laughs>
O. <laughs> Widzowie, jest pewna sprawa. Poproszę w tym momencie o emotkę modlenia się w komentarzu. To nam doda siły. To wszystko, co widzicie tutaj, widzowie, to jest dosłownie wierzchołek góry lodowej, co mamy do sfuzowania, tak na dobrą sprawę. Więc jakby dzisiaj może być naprawdę bardzo ciekawie.
Ej, dobra, ja mam taki pomysł w sumie ciekawy dla widzów, no bo widzowie tak fajnie oglądają te odcinki, w ogóle zawsze piszą komentarze, no nie? I my będziemy dzisiaj bardzo dużo fuzować i pewnie niektóre z nich mógłbyś oddać dla widzów, także widzowie, napiszcie w komentarzu teraz, jaki jest wasz wymarzony secret i jeśli wypadnie, to po prostu porozdajesz widzom, co ty na to?
Ja na luzie, na luzie.
No to w takim razie piszcie komentarze i swoje niki.
Więc teraz tak, ja będę wrzucał teraz lawakę i będę wrzucał 3 razy goata, czyli bardzo rzadkie sekrety, przynajmniej tak mi się wydaje. I zobaczymy, co nam po prostu z tego poleci. Na sam dobry początek dnia, widzowie. Przez cały czas trwania tego odcinka na serwerze będzie odpalony lag, więc poza tym, że może nam przynieść szczęście w naszym fuzowaniu, to jeszcze dodatkowo będziemy, że tak powiem, cały czas dropić nowe brainrociki z naszym cudownym szczęściem.
Ej, dobra, to ja mam pytanko, co ma znaczenie, jeśli chodzi o Fuse Machine? Są jakieś haki na to, żeby mieć lepsze brainroty, czy raczej nie? Tylko fart.
Mi się wydaje, że akurat daje to, im więcej one generują, tym później lepsze ci mogą wypaść. Plus jeszcze buffy, że jak masz jakiegoś buffa, to jest szansa, że będziesz go miała z powrotem. Czyli na przykład jak tutaj mamy takosa, to możliwe, że będziemy mieli tego takosa też. I uwaga, moi drodzy, w takim razie mamy 84% szansy na łopatę i 16% na Los Combinations, więc no ja już doskonale wiem, co nam wypadnie. Więc nasz pierwszy...
Czekaj, ja zobaczę, ja zobaczę.
Dobra.
No dobra, tutaj jest ogólnie La Grande Combinations.
Dobra, no to w takim razie zobaczymy, czy masz rację.
<laughs>
O mój Boże.
No dobra, ogólnie powiem tak, ja teraz wrzucę Brainrot Gady jakieś, bo w sumie czemu nie?
Ej, Filipku, bo chyba jednak miałeś rację. Jest jakieś 2% szans na jakiegoś La Supreme Combinationa. I słuchaj, stary, jak mi dasz jednego sekreta, to ja zrobię jednego takiego fuse'a, ale to może pod koniec odcinka, bo tutaj wrzuciłem dwa moje najlepsze teraz brainroty, jakie mam.
O kurde.
Dobra, ej, wiem, co możesz wziąć. Widzisz tego Tortugini Dragon Frutini?
O, i to jest dobry pomysł, no. To musicie oglądać do końca, bo to będzie powalony tego fuse, serio.
Dobra, Żanetka, wrzucam naszą zmorę z poprzedniego odcinka.
O nie, tą piłkę. No dobra, daj ją. Mi jej w ogóle nie jest szkoda, naprawdę.
Mi też kaki nie jest szkoda, widzowie. Łopata, którą przed chwilą dropnęliśmy, nie podoba mi się, <laughs> więc ja również ją wrzucam tutaj z powrotem.
Nikt raczej nie będzie tęsknił.
A, bo to jest secret, a ja miałem Brainrot Gady wrzucać. No nic, trudno.
To niezłe ty te fuse'y robisz, niezłe te fuse'y.
Mieszane fuzy, ale dobra, bierzemy w takim razie, widzowie, że tak powiem, zgliczowanego z takosem tygrysa za Robuxy, więc tutaj musi być coś mocnego, więc ja bierę to i tu mamy więcej procent dosłownie na tak. Los Orcalitos, Los Tonga Tungu... Dobra, nie będę tego mówił po prostu. Tymczasem, moi drodzy, co nam wypadnie? Jak łopata albo tukano, banano, to widzowie będę płakał.
Nie, błagam, tylko nie tukanu bana, nie!
<laughs> Ale unlock, o nie.
No, ale widzowie widzicie, no przynajmniej z glitchem nam poleciał. Bierzemy w takim razie dalej Brainrot Gady, sobie będziemy fuzować. Biorę tego złotego. Ej, ale fuza teraz będę walił. O kurde, robię potężnego fuza. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie, co idzie teraz.
Oho, oho.
Gdzie jesteś?
Nie, to musi dać, to musi dać, to musi dać w końcu.
Bloodroot, dodatkowo tęcza i dodatkowo tacos. Więc dajemy go tutaj, widzowie, lecimy dalej.
Nie no, to dużo tych mutacji ma, no.
No nie no, teraz patrz, co idzie teraz, patrz, co teraz idzie. Wariacik.
Kolejny mocny?
<laughs>
Pokaż. Tak! Pozbądźmy się go!
Robimy teraz, jest tak zwany fuse lepszych upgrade'ów, więc my teraz fulla wrzucamy po ulepszanych po prostu.
Okej.
Ja ci coś muszę powiedzieć, Filipku, nie? Ja zrobiłem 5 fuse'ów, z samymi La Grande próbowałem, nie? Z każdego poleciała mi łopata. Ja nie wiem, jak te fuse machine nie jest nieustawione. Przyrzekam ci, nigdy nie widziałem kogoś, kto zdobył coś lepszego niż te 60% tam cokolwiek. Jak ty to zbijesz, w sensie dostaniesz coś lepszego niż te 60%, to ci stary dam gifta, nie? Obiecuję ci, dam gifta fajnego.
O!
Oj, oj, oj.
Czyli podwójny rak będzie.
O dobra, odpalmy sobie laka tutaj dodatkowego razy 4. Słuchajcie, teraz wrzuciliśmy takie bangery tutaj, że to jest hit. Czy nam wypadną jakieś fajne rzeczy? No nie wydaje mi się. Słuchaj, 57% na Tucano Banano. Jeśli ja dostanę tu...
<laughs> Dobra, a reszta, a reszta, a reszta?
<laughs>
Reszta ma mało procent, po prostu. Uwaga. O! No dobra, ale...
Ej!
No nie jest to tukano bananu na pewno.
Ale to jest i tak 700 koła na sekundę, przecież to jest wstyd. Ty wrzucasz po 5 milionów co najmniej.
Jedyna lekcja z tego odcinka, nie używajcie Fuse Machine. <laughs>
Tak, jakby powiem tak, fuzujemy w tym momencie, widzowie, takiego zupgrade'owanego. Ja w takim razie robię fuse'a jeszcze raz. Biorę sobie Brainrot Godów i dopycham secretem, żeby była większa szansa na jakiegoś bangera, nie? Ale no na razie powiem tak, no na razie nie idą nam te fuse'y, no. Ja myślałem, że tutaj to będzie lżejsze, nie? Czy ktoś zrobił fuse łącznie 100 Brainrotów na jednym odcinku?
Nie ma szans, nikt chyba nie zrobił takiego.
To my, widzowie, to robimy. Girafa Celestre wypadło. Nie, dobra, mam dla was złą wiadomość chyba. Mianowicie, przed wami Tucano Banano!
O Jezu.
Jezu, nie.
Ja wrzucam teraz znowu Brainrot Gady. Nie ma co, widzowie, po prostu wrzucam te Brainrot Gady, musimy się ich pozbyć. Tucano Banano ledwo co pojawił się w naszej bazie, już z tej bazy jest wynoszony, mimo tego, że płomienny i złoty.
<laughs>
No to mam nadzieję, że podkręci nam kolejnego naszego tutaj szponta, że tak powiem.
Ale szczerze, przykro się na to patrzy, tak się na to przykro patrzy. Oglądajcie do końca, bo może coś się zmieni chociaż. Ej, oby się coś zmieniło, serio, bo to jak tak do końca ma być.
Ja wierzę w to, że coś siądzie na pewno, nie? Ja wiem, że teraz jest słabo, widzowie, ale ja się nie poddaję. Poddaje się tylko przegrany. Każdy przegrany odchodzi przed wielką wygraną, przed mega big winem, którym będzie, widzowie, nasz brainrot, którego zdobędziemy. Najlepsze, widzowie, jest to, że od początku odcinka macie ilość zwastowanych brainrotów po prostu tutaj na górze ekranu. I to myślę, że daje wam dodatkową pożywkę do tego, żeby cisnąć z nas bekę dzisiaj. Boże, dobra, jak widzę te procenty, nie mówię wam nawet. Ja wam nawet nie mówię, po prostu...
Yoshi, jak odblokujesz, patrz, kupujesz, nie?
I idziesz tutaj do bazy i się nie patrzysz. O, tutaj się dopiero patrzysz, jak ci przyjdzie. O mój Boże, co? Ej, dobra, co dropło? O kurde, Żanetka, ty widzisz to?
No, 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 no.
Ej, dobra. O mój Boże.
Ej, dobra, no przynajmniej mieliśmy na Tucano Banano 60%.
A ja cię trollowałem, ale myślałem, że to totalna kupa, a ty się cieszysz z tego. O mój Boże.
Wiesz co, powiem ci tak, cieszę się, bo nie jest to Tucano Banano przynajmniej. Do Fuse'a teraz dołożymy jakiegoś sekrecika. Bez sekreta nie robię Fuse'a. Mamy, widzowie, parę sekretów, których możemy użyć. Mamy na przykład tutaj, proszę państwa, Mateo. No ale czy chcemy Mateo używać? A nie, to jest Brainrot God w ogóle, więc w sumie to tak nie. Biorę w takim razie tutaj kolejne Brainrot Gody. Bierzemy sobie, widzowie. To jakiego sekreta mam tutaj dorzucić? Powiedzcie mi, z mojej bazy jakiego sekreta powinienem rzucić?
Dawaj tego, 45 milionów na sekundę. <laughs> Nie żartuję, bo ty to zrobisz jeszcze. Nie, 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 bo ty to zrobisz jeszcze, nic nie mówiłem. Dawaj tego Spiderini może. Akurat no taki nie najlepszy jest, tak co.
Tego?
No nie wiem, no w sumie. Ale no Spider to cały czas leci, nie? To aż tak nie będzie chyba szkoda.
Pytanie, czy chcemy go dawać do Brainrot Godów.
Rzuć go i zobacz, co można polecić. Jak coś słabego, to go zwróć po prostu.
A da się to zrobić?
Ta, to ta, no, no.
O, ej, no to jest actually dobra informacja.
Dobra, to ja nawet nie wiedziałem, że da się to robić. No.
No to lepiej zwróć, to już słyszę po reakcji, to może zwróć, to może zwróć. Chodź tutaj i zwróć sobie po prostu.
Dobra, ja po prostu go zwracam, widzowie. Ja coś innego wrzucę, dobra? Jakby weźmy coś innego. Biorę tutaj tego w takim razie.
O, tego weź, tego weź, tego weź, no.
Wrzucamy w takim razie to, widzowie. Kolejny fuse Brainrot Godami. Uwaga, no powiem tak, czy są to mocne fuse'y w tym momencie? Nie wydaje mi się. No ale dobra, dostajmy chociaż secreta, błagam.
O, no i fajnie, uuu.
Dobra, idę w takim razie tutaj zobaczyć, czy coś jeszcze się ostało w tej bazie. Baza XX AliX XX zostaje w tym momencie zamknięta, bo wszystko, widzowie, zostało ogołocone.
Stary, no zobacz, jaki tu jest sekrecik w ogóle, zapomniałeś o nim, a fajnie można go wykorzystać.
Ej, zapomniałem o nim!
Dlatego chciałem ci, stary, pokazać, no rób coś z nim, do Fuse'a to może oddać akurat, fajne mutacje ma. Czekaj, a coś tutaj jeszcze jest może?
Tak, no są jeszcze.
A to już same Brainrot God, myślałem, że jeszcze jakiś sekrecik, ajajaj, dobra.
Dobra, robimy fuse'a, widzowie. W tym momencie wrzucamy najmocniejsze, zbuffowane sekrety, po to tylko i wyłącznie, żeby dostać OG z Fuse Machine. Ja biorę tego Goata.
No to to już są duże deale robione.
To już nie są przelewki. Dobra, czy my mamy miejsce w ogóle na to, żeby z niego zrobić coś? Nie, dobra. Szybkie wywalenie Brainrot Godów jeszcze wleci. Wjeżdżamy z nimi w takim razie. Ostatnie, że tak powiem, tutaj brainrociki słabsze z naszego baza, z naszego base'a chciałem powiedzieć. Jak ja nawet nie umiem mówić, widzowie, po polsku.
Szczerze, ja się jaram na tego mojego Fuse'a, nie? Ja się tak, mam nadzieję, że coś poleci u mnie chociaż, nie?
Tam musi polecieć coś mocnego.
No, ale tam jest w ogóle potencjał, nie? Tu ciebie tutaj, nie wiem, jakoś, nie wiem, czy ty masz jakieś konto przekupione, że nic ci nie leci, ale może u mnie coś w końcu poleci, nie? Cieszyłbym się.
Ja uważam, że ten fuse, który zaraz wleci, to nikt w Polsce takiego fuse'a jeszcze nie zrobił. Nikt. Słuchajcie, za dosłownie minutę robię najmocniejszego fuse'a, jakiego w życiu widzieliście na oczy.
Nie mogę się doczekać.
Tutaj wrzucamy, widzowie, tutaj krótka piłka, że tak powiem, 13% na secreta. Fajnie jakby dropnął, jak nie dropnie, trudno, nie będę płakał. Bierzemy i uwaga.
No i taki brainrot god nam wyszedł. Dobra, słuchajcie. Sami Spiderini z 4 buffami gold.
O, i to jest dobry, no tak, no dobrze, gaucik, gaucik.
Zaczyna się.
Zaczyna się najmocniejszy fuse. Lecimy dalej, moi drodzy. W tym momencie wjeżdża Secret Black Hole Goat.
O!
O, ej, dobra, dobra, to mocne, to mocne, to mocne.
Wrzucamy go, widzowie.
Ej, to już rozumiem, że same sekrety, ta?
To teraz zegarek.
Same sekrety chcesz rzucić?
Same sekrety.
No, to może polecić fajnego.
Lecimy dalej. Samini Spiderini kolejny. Z 3 buffami gold. O mój Boże. Dobra, to będzie mocne. I tutaj dalej lawowy Tortugini Dragon Frutini za 2400 robuxów.
Będę za nim płakać, no ale trudno, no.
Dobra, uwaga. Fuse Machine.
Dobra, patrzę na to, patrzę na to, proszę, nie?
Dobra, powiem tak.
Proszę.
Nic szczególnego.
Tego Los Combinaciona? Los Combinaciona chociaż można, czy nie?
Los Combinación.
To 15 minut na sekundę, to było spoko, to nie jest źle, nie jest źle.
Dobra, a możemy coś, kurde, wyszpącić jeszcze innego. Dobra, czekaj.
A który był najsłabszy?
No, Tortugini, <laughs> więc zmieniam na tego chłopa na rowerze.
Cicliteira de Cicliteira.
Wlatuje do naszego Fuse Machine. Diamond. No powiem tak, jest to coś mocnego. I uwaga.
To zmieni w ogóle?
Nic nie zmieniło. No nie, no dobra, słuchaj. Zostawiamy jednego sami Spidera i po prostu wrzucam Brainrot Gody i zaraz pomyślimy, co dalej robimy, bo szczerze wam powiem, że ta Fuse Machine jest tak nieopłacalna, że to jest masakra. Jak ja mam zdobyć OG, mając takie procenty słabe? To jest masakra.
I to wrzucamy, wiesz, jedne z najlepszych brainrotów w całej grze.
No serio, no same secret, no ja nie wiem, nie rozumiem tego, to jest insane.
Też nie rozumiem. Jak ja mam zdobyć tego OG? Jak?
Ej, a tutaj nie ma czegoś takiego jak w pecie, że wiesz, ile ich jest na świecie, no nie?
Nie, nie, właśnie, ale to też jest przykre, fajnie jakby to też dodali, to by było spoko.
No, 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 no.
Jezu, to by było mocne, nie? Patrzysz i masz, że jesteś jedyną osobą, która coś ma, nie? No powiem tak, teraz taki mocny fuse wjechał, że to jest masakra, nie? Ale <laughs> nie wiem, czy tak mocny, żebyśmy dostali coś takiego potężnego, co byśmy chcieli dostać po prostu. Wrzucamy i uwaga, widzowie! Samini Spiderini złoty z buffami, Tripi Tropi złoty, Kaka Bludrot i Galaxy również. Fuse Machine skipujemy za Robuxy oczywiście, bo stać nas, więc możemy to zrobić.
I uwaga, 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 uwaga. <laughs>
Łopata.
Jak się czujesz zostać tak dymany przez gierkę w Roblox?
Ja wiem, że wy dlatego oglądacie te odcinki, bo wy po prostu lubicie, jak wydaję pieniądze i że tak powiem, wszystko i tracę po prostu wszystko.
<laughs> Tracisz je tylko.
Jakby ja wiem, że wy macie z tego fun. Dla mnie to jest najważniejsze, widzowie. Ja wiem, że dlatego subskrybujecie ten kanał po prostu, bo lubicie patrzeć, jak przegrywam. Bierzemy sobie w takim razie to, co tutaj mamy. Bierzemy, miksujemy z secretem jednym. No chyba najbardziej się opłaca zmiksować z jednym jakimś słabym secretem po prostu wszystko. Tutaj mamy ładnie zbuffowane, że tak powiem, wszystko, co nie zmienia faktu, że no jednak fajnie by było mieć coś innego. Tutaj mamy sami Spidera, to nie, jego zostawiamy. Bierzemy sobie w takim razie kakę kolejną, tym razem z UFO i z tacosem. Lecimy, bierzemy łopatę.
Ale to jest w ogóle też crazy, ile ty Robuxów już na to wydałeś. To już, nie wiem, z 5 koła co najmniej poszło chyba Robux na ten odcinek, nie?
Na same fuzy, no.
Wiecie, jak widzowie można docenić, nie? Subikiem z dzwonkiem koniecznie.
No, trzeba, trzeba, nie? Jak wy chcecie, widzowie, żebym ja grał w 99 nocy tylko i wyłącznie, spoko, nie ma problemu, nie? Mi się lepiej w to gra, tam przynajmniej nie tracę Pieniędzy.
Tam robuxów nie trzeba.
No, tam przynajmniej robuxów nie trzeba, tylko 9 godzin spędzić. Dobra, bierzemy i uwaga, widzowie. Fuse 33% na łopatę, którą przed chwilą mieliśmy, więc jeśli ją dostaniemy, to stracimy 3 Brainrot Gady, a jeśli dostaniemy Tucano Banano, to stracimy dosłownie wszystko.
<laughs>
O!
Ale to jest i tak brainrot god. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, o mój Boże.
No wiadomo, nie, ale przynajmniej jest fajny i słodki.
To jest po prostu ten moment, w którym my cieszymy się z czegokolwiek, co nie jest największym shitem.
Dobra, te ptaszniki, widzowie, wrzucamy w takim razie. <laughs> No nie, nie wytrzymam po prostu, nie wytrzymam. Wrzucamy kolejnego. To już się nie da. Kolejny fuse, widzowie, robimy. Uwaga. To jest kwintesencja tej gry właśnie. Fuse Machine to jest największy scam, jaki istnieje. Zdobycie OG Brainrota wiąże się z cudem. Ja po prostu, ja nie wiem, widzowie, ja nie wiem. <laughs> Ja nie mam pojęcia, nie, naprawdę. Dobra, wkładamy, uwaga, nawet nie patrzę, co tutaj dostajemy. Przed wami Tucano Banano! Uuu! O, jednak nie.
Przewidziałeś przyszłość.
Nie.
Jednak nie, jednak nie, ale i tak.
O, jednak nie.
No dobra, baza kolejna będzie ogołacona w tym momencie chyba. Tutaj już mamy same mityki, widzicie zresztą, jakie mocne.
I to już ostatnia baza chyba w takim razie.
To już ostatnia baza. I teraz, widzowie, będziemy...
I przechodzimy do mojego fuse'a. O tak.
Co masz włożone do tego fuse'a, powiedz mi?
Mam tak, włożonego hotspota, 17,5 miliona.
Mhm.
Mam La Grande włożonego, on jest chyba 30 milionów na sekundę, coś takiego. Mam, nie wiem, jak to się nazywa, Dragotini Tutitini? Ej, Żanetka, to on się tak nazywał?
No.
No tak, jakoś tak, no.
No i mam tego łopatę.
Łopata ci zdownscaluje to. Ja daję soczek, widzowie, br s tech patipum, tak się on nazywa. Udało mi się to przeczytać, pozdro.
Ale dobra, wiecie co? Jeśli te cztery fuzy okażą się niewypałem, to to będzie ostateczny dowód na to, że Fuse Machine jest skamem.
Nie, serio, nie da się sprofitować z maszyny chyba.
Nie da się, nie da się, nie da się.
Sami po prostu obmyślił sobie sposób na brak inflacji w tej gierce.
Dajemy Los Orcalitos, widzowie.
Ale słodkie akurat, fajne takie.
Mhm.
One słodkie, fajne. No niestety, widzowie, już z nami ich nie będzie. I uwaga, nawet nie patrzę.
Nie, patrz, nie ma co.
I widzowie, co nam tutaj padnie?
Proszę, chociaż raz, no bo to są jaja.
Ej, dobra!
<laughs>
Ej, dobra, szczerze, mieliśmy 1% na tą łopatę.
Serio?
Naprawdę?
No, naprawdę, był 1% na tą łopatę. Ostatni mój fuse, widzowie, i zaraz Danon wjedzie z potężnym, bardzo potężnym fuse'em.
Oj, to się zgadza, to się zgadza. Jest tam taki jeden brainrot, który ma 2% szans. Jakby to siadło, to jesteśmy milionerami, nie? Odkuwamy się za wszystko, co tutaj wsadziliśmy.
<laughs>
Fajnie by było, no to zdecydowanie fajnie by było. I moi drodzy, nasz ostatni fuse, jak on będzie wyglądał, zapytacie? Otóż zaczniemy od łopaty. Wkładamy tą łopatę, na którą mieliśmy 1% przed chwilą. Po prostu ją użyjemy teraz, żeby dostać coś lepszego, więc bierzemy sobie ją, wkładamy. Wrzucamy w takim razie teraz kolejne. One są krwiste, więc wrzucamy je do środeczka.
No i widzowie, the last rzecz, mianowicie Galaxy Los Bombinitos z takosem na głowie. No i moi drodzy, w tym momencie my już jesteśmy gotowi, żeby zrobić last fuse'y, te, które tutaj macie. Ale zanim, widzowie, odpalę tego fuse'a, to pokażę wam fuse'y z eventu, które udało się nam zrobić. I macie je dosłownie parę sekund ujęte. Dobra, uwaga, moi drodzy, słuchajcie, robię fuse'a. O kurde! Brr, brr, tech, pata, pum mogę dostać, albo Los Orcalitos. Wchodzi! Ej! Najlepszy! Najlepszy drop! Najlepszy drop chyba! Chyba. Ale to jest brainrot God, to nie jest on dobry w ogóle. W tym momencie 3 sekrety fuzuję i będę miał szansę prawdopodobnie na OG-ka. Odwalam teraz takiego kurde mocnego bangera, jeszcze jest luck tutaj wjechany. Los Combinations może dropnąć, Los Hotspotos. No nie, no tu nic fajnego nam nie dropnie chyba z tego. Uwaga! O nie, ale <laughs> no nie. I słuchajcie, ja sobie w tym momencie robię miejsce i robię fuse'y kolejne ze secretami. Sami Spider. Teraz robię takiego fuse'a, że zapraszam zaraz każdego tutaj na dół. Wszystko dla was, dla waszej rozrywki. Jak wypadnie łopata, to się załamuje. Oficjalnie załamuje się, jak łopata nam wypada. Łopata, załamanie. Jest! Jest! Dobra, mamy! Let's go! Dobra, robię fuse'a kolejnego. Uwaga, uwaga.
Dobra, dobra.
Czy sekrecik będzie? No i dobra, jak już widzieliście, fuse'y z eventu również nam nie wyszły, mimo tego, że było 2 razy na maszynę, 6 razy laka, widzowie. Wyobraźcie sobie, że my tego fuse'a zrobiliśmy na szczęściu razy 6 i na szczęściu razy 2 na Fuse Machine. Jeśli szczęście działa na Fuse Machine, to znaczy, że łącznie mieliśmy 12 laka. Ale zresztą widzicie, co się udało zrobić. W takim razie uwaga! Ostateczny fuzik mój. 3, 2, 1.
Proszę. Nie!
Dobra, nie. Filip, nigdy więcej nie używaj tej niebieskiej maszyny, proszę cię. Nigdy się do niej nie zbliżaj, proszę.
Nie zbliżam się. Dobrze, że zostanie usunięta za 5 dni. Dobra, wrzucaj.
Dobra, 3, 2, 1, trzymaj wojanka, dobra, uwaga.
Leci.
Uwaga!
Nie.
Wbijaj się do kanały wszystkich. Cześć.